Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, a dzisiaj przetestujemy sobie mapę taką jak Gródek. Tak się ta mapa nazywa i może na początku przeczytam wam, o czym nas autor tu informuje. Autor pisze tak, tutaj przetłumaczyłem, bo to było po angielsku napisane, ale autor pisze w ten sposób w opisie. Witamy w Gródku. Mapa jest odzwierciedleniem rzeczywistego terenu, ale sporządzonym na własnych warunkach. Na mapie znajduje się 89 pól, w tym łąki, 108 pól uprawnych, dwa grywalne gospodarstwa, w tym jedno z kurczakami, wszystkie punkty sprzedaży i produkcji, biogazownia, sieć kolejowa, dużo lasów, punkt poboru wapna i wody, urozmaicony teren. Mam nadzieję, że mapa Ci się spodoba. Miłej gry!
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Słuchajcie, brzmi ciekawie, także bardzo chętnie sobie przetestuję tę mapę. Włączam tutaj chudy, no i sprawdźmy sobie tak jak zawsze na początku tą minimapę, jak to się prezentuje. No tak, mapa nie jest dosyć duża, jak zresztą widzicie tutaj, gdzie my jesteśmy. W którym miejscu? A, znajdujemy się tutaj, jak widzicie, tutaj mamy stację benzynową, sklep pojazdami i kruszarkę. Tutaj mamy, no tak trochę ubogo wam powiem, stacja benzynowa, gdzie tu jest stacja benzynowa? Tu jest jakiś blip, ale stacji tutaj ja nie widzę. Otwórz menu. Okej, tu już niby jest sklep, czegoś tu brakuje. Nie wiem, czy może nie pobrałem jakichś potrzebnych modów. Bardzo możliwe, bo słuchajcie, podobno mapa była na ModHubie, z tego co czytałem tam opinię ludzi, że mapa niby była na ModHubie, teraz ja pobierałem z linku z ShareMods, więc możliwe jak była na ModHubie, tutaj był jakiś sklep z ModHuba, no bo zresztą widać nawet jakąś kostkę, ale on się nie pobrał automatycznie, no bo niestety tylko z mapy z ModHuba, no i wtedy jeżeli są mody też z ModHuba na mapie, no to wtedy automatycznie nam się pobierają, gdy wchodzimy na save'a, jakieś tam potrzebne mody, których nie mamy. Tutaj coś się dzieje z tymi samochodami, bo zobaczcie, tylko odpaliłem mapę i zwróciłem na to uwagę, utworzył się taki korek, tu samochody się pierdyknęły, nie wiem, czy to jest jakoś źle na mapie ułożone, że te samochody jakoś źle jeżdżą, że się nie przepuszczają nawzajem, no ale samochody się pierdyknęły, gdzieś jak poszedłem, to one, znaczy tutaj chwilę stałem, to one jakby przejechały, o zobaczcie, znikło jakby to po jakimś czasie i teraz oni przejeżdżają, tutaj się niby przepuszczają, ale jest jakieś lekkie zawirowanie, zobaczymy, czy znowu będzie jakaś kolizja. Dobra, tutaj ja odejdę może, tam powoli jakoś jedzie, on tutaj nie wie chyba co ma robić ten chłop. Zobaczcie, on przejedzie, jedzie kolejny i teraz tak, ten jedzie. Dobra, pojechał, no coś tutaj jest nie tak, coś tutaj jest nie tak, dobra, ten jedzie. Jakoś to teraz idzie, dobra, włączmy sobie minimapę i przejdźmy może od razu tutaj na prawą stronę. No i tu mamy jakieś tam gospodarstwo, jakieś tam jakieś statyczne, a nie, nie jest gospodarstwo, to jest tak, wiejski tartak, bioelektrownia, ciepłownia, bioelektrociepłownia. No ale to tak trochę ubogo to wygląda, nie macie wrażenia, że ten tartak taki trochę ubogi, kilka drewnianek nastawiane.
Czekajcie. Jak podchodzę, to niby są jakieś dźwięki z maszynami, ale tu maszyn żadnych, słuchajcie widzowie, nie widać. No więc to jest tak zrobione ubogo. Tu mam jakieś, wiecie, powiem wam tak, na pierwszy rzut oka ta mapa ma słaby klimat. Tutaj droga, jakoś tak pusto, zobaczcie, tu jest dużo pustego, tu pole, ale tam przejdziemy później na górę. Najpierw przejdźmy sobie, może od razu sprawdzimy, bo strasznie jestem ciekawy gospodarstwa, które dostajemy widzowie na start. Także otwieramy bramę i wjeżdżamy. Mamy tutaj budynek. O, skurczybyk. No powiem wam tak, to gospodarstwo to jest takie, no liche, strasznie ubogie, strasznie ubogie. Otwórzmy sobie tutaj wrota. No tu mamy, co to jest? To jest z krowami, tak? Tak, to jest widzowie krowy. Tak, a nie, kury. Czyli tu mamy kurnik. Poczekajcie, kupimy sobie kilka kur. Tu cyk, dobra, powiedzmy tyle kur, kup. 7 kur, a może nawet 100 sztuk. No i te kury, gdzie one są? Widzowie, może trzeba kupić więcej, żeby... A! One chodzą tu po podwórku, ale to tak szczerze, dobra, jak chodzę po podwórku, to po co tutaj? To jest taki garaż tylko? Nie. No nie, to jest miejsce na kury, ale dobra, powiedzmy, że jak mamy ich więcej, co sobie wytestujemy. Nie wiem, czy to jest ModHuba, czy nie, ten kurnik. Kupmy sobie więcej tych, bo jestem wam powiem szczerze ciekawy, czy one tam będą chodzić, bo kurnik nawet jako tako wydaje się ok, no ale a propos gospodarstwa, to jest strasznie ubogie, no w środku kury nam nie chodzą, chodzą nam po podwórku, ale dobra, to już taki powiedzmy no szczegół. Kury zaganiamy powiedzmy później. Tu mamy też ten garażyk, on jest połączony z kurami. Chyba. Jak tu mają być kury, no to powiedzmy. Chyba że to nie jest miejsce na kury, a gdzieś indziej jeszcze jest coś innego. Nie wiem, dobra, nieistotne. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli wiecie. Gospodarstwo jest tak, ubogie i to bardzo. Tu nic nie ma, tu jest... No i pusto po prostu, pusto, jakaś taka wiata też jest postawiona, no ale jest bardzo pusto. Mamy takiego Masseya Fergusona 6713S, Dyna 6 na start, mamy nowe 330 Rostelmasza Combine. No mamy agregat, siewnik i przyczepkę jedną, także no jest bardzo ubogo widzowie. Zresztą co sami widzicie. Przechodzimy dalej, no tak tutaj ten teren to taki sobie. Tutaj pola, nie wiem, też taka, zobaczcie, miedza jakaś duża. No jak dla mnie, no to jest tak kurde, no ubogo, ale powiedzmy, że okej, tu statyczne gospodarstwo, bramę można otworzyć, także fajnie, można, o, nawet i ten można otworzyć, co jest to dobre, także jeżeli macie kolegę, no to kolega może się tu osiedlić, ale nie wiem, czy kolega będzie na to taki chętny, no bo, wiecie, niektórzy też tak bardzo nie przywiązują wagi, mam wrażenie. Tu co, stacja wapnowa, nie, poczekajcie, gdzie my jesteśmy? Tu.
Tak, stacja wapnowania w takim miejscu. Podjeżdżacie i wapno bierzecie. No jeszcze takiego czegoś to jeszcze na przykład nie widziałem. Na skarpach o tako, ale... Może się czepiam, widzowie. No taki przejazd przez las, nawet spoko. No i zaczyna nam się łąka, gdzie zaraz tu pewnie przejdziemy, ale chcę zobaczyć, czy tu jeszcze dalej idzie wioska. A nie, tu dalej wioska nie idzie. Dobra, to na razie możemy tu pójść i zobaczyć te pola, jak to wszystko się tu prezentuje. Widzowie, wróciłem z wakacji, takich może powiedzieć w cudzysłowie, na weekend byłem nad morzem w Gdańsku. Pierwszy raz byłem w Gdańsku. Zwiedziłem całe Trójmiasto, Gdańsk, Sopot i Gdynię. I powiem wam tak, a zresztą mogę tam patrzeć na tą mapę i wam opowiadać. No tutaj jak widzicie te pola. Powiem wam, co mi się najbardziej podobało. My mieszkaliśmy w Gdańsku. <clears throat> Gdańsk naprawdę bardzo ładne miasto. Tam pochodziliśmy po tym starym mieście, byliśmy na tym kole, wiecie, tym taki diabelski młyn. Też fajnie zobaczyć tam to z góry. Ogólnie stare miasto bardzo fajne, dużo ludzi, jak na ten okres bardzo dużo ludzi, ale to może też dlatego, że my po Gdańsku chodziliśmy w sobotę i tam wiecie, po tych... Sobota to było święto, nie? Więc może też dużo ludzi zjechało się na tą taką paradę, bo tam była chyba parada. Znaczy na pewno była. Gdańsk właśnie na Starym Mieście i dużo ludzi na pewno przyjechało też, żeby zobaczyć to, jak w Gdańsku wygląda, ale tak mi się wydaje, że o tej porze aż tak dużo ludzi nie ma, bo w nocy, jak my tam byliśmy, to powiem wam szczerze, naprawdę tłumy, tłumy ludzi, okropne duże tłumy. Ale tak, Gdańsk bardzo mi się podobał. Jeżeli chodzi o Gdynię, to Gdynia taka, jak to mogę nazwać, taka troszkę mi się wydawała taka brudna, taka ciemna, taka no kurczę, no nie wiem, aż tak mocno mi się nie podobało. Tam byliśmy w Gdyni na tym porcie, tam co tam wiecie, statki, nie wiem jak to się nazywa, chyba port. Znaczy nie chyba, nie port, ale tam, no tam przy tym napisie takie Gdynia. Może ktoś wie, to wie gdzie. I tam no widok na morze, więc tam na przykład było fajnie, ale tak ogólnie w Gdyni nic ciekawego no nie było. Sopot, bardzo ładny molo, tam w Sopocie, tam wiecie, wkoło tego molo, tam też taki kościół, ogólnie pochodziliśmy trochę, też bardzo fajnie, ale najbardziej mi się podobał Gdańsk. Nigdy nie byłem, no i byliśmy na cały weekend, od piątku, w piątek przyjechaliśmy, no i przyjechaliśmy, wróciłem tutaj do mnie w poniedziałek, także no trochę czasu na pewno tam spędziliśmy. Fajnie było. Też kiedyś bym chciał w góry pojechać, bo nigdy nie byłem. Ja nad morzem byłem kiedyś raz w Krynicy Morskiej, miałem z 8 lat, to tak mało, powiem wam szczerze, że pamiętam z tego. A teraz miałem okazję sobie pozwiedzać. No tutaj teraz wróćmy do tak, zakończenie mapy, no spoko, tam coś się zawsze dzieje, nie? Dalej jakieś pola są, z których nie możemy skorzystać, ale coś tam się dalej dzieje, tak samo tutaj, no tak, o skurczę, no tutaj tak ubogo, no powiem wam, że dziwne, że ta mapa była na ModHubie, z tego co wyczytałem w opiniach, może to jakieś fake info, ale raczej chyba była. Pola ubogie, no ja osobiście powiem wam tak, no na pierwszy rzut oka już mogę wam powiedzieć pierwsze moje takie przypuszczenie, sprawdzimy jeszcze całą mapę, no ale taka strasznie uboga, taka łysa mapa, łysa strasznie mapa. Tak jak tutaj, no to nie gadajcie, że tu jest tak to skup wygląda, tak? Mleczarnia, przyrządzalnia, piekarnia, dobra. Czyli tu pewnie mleko sprzedajemy. Tu co, tutaj mamy Przyrzędzalnię i piekarnię. Tu przyrzędzalnia. A tu piekarnia, no tak poustawiane po prostu, aby było. Dalej tutaj jest zakończenie, dalej nie pojedziemy, no i coś tam. No nie wiem, sami zresztą widzicie, więc ja wam nie muszę gadać. Z tej strony pola sprawdziliśmy, tu mamy jeszcze jedno takie pole. No i tam dalej też coś tam się dzieje. Okej, las, las, przejdźmy przez ten las, tu jest jakaś droga. Aha. To jest droga na mapie, widzowie. Powiedzmy, może nie droga, niekoniecznie, dobra, może niekoniecznie droga, powiedzmy, że to na mapie jest oznaczone jako taki rów. Więc okej, dobra, to tu mamy rów. Tu jakieś takie oczko wodne. No kurde, mapa taka dziwna. Ogólnie nie ma tego klimatu, spójrzcie tutaj. No tu jeszcze w tym kierunku może nie ma takiej tragedii, ale brakuje mi tego klimatu tu. Tu dalej raczej nie możemy pójść. A nie, możemy. A tu są jeszcze łąki. To tak wygląda, jakby to było zakończenie mapy. A to tu się dopiero zaczyna zakończenie. Okej, dobrze, plus, że tam takie zakończenie po prostu jest, a nie tylko, wiecie, drzewa poustawiane. A tu mamy biogaz... O ja pierdzielę, tak ta biogazownia wygląda? Ją można oczywiście sobie kupić. No nie, no to w ogóle, widzowie, jaja jakieś, no zobaczcie, nawet tutaj się nie chciało tej trawy usunąć komuś. Mapa zrobiona na odpierdziel, mam takie wrażenie, no i takie... Tak to właśnie wygląda. Ale że ona jakby na ModHubie była, to mnie dziwi. Możecie potwierdzić info, jeżeli ktoś ma takie informacje. No i tu prawdopodobnie jest skup, widzowie. No skup jeszcze jako tako, powiedzmy, w miarę w porządku. Handlarz zwierzętami, no i skup chyba. Tak, selling point. Dobra, czyli tutaj jest skup, a handlarz zwierzętami jest tutaj. No dobra, okej, powiedzmy, że jakoś to powiedzmy, że wygląda. Zresztą sami widzicie. No ale dobra, no to już nie będziemy się czepiać do tego. Przejdźmy sobie dalej. No tak jak widzicie tutaj te pola wszystkie. Łyso, strasznie łyso, tu brakuje jakichś drzew, tu jakieś czegoś, żeby jakieś, nie wiem, drzewo obalone, jakiś kamień. Tu tego wszystkiego, widzowie, brakuje. Na miedzach też, no tu gdzie niegdzie te drzewka są, jak widzicie, ale to tak kurde, no po prostu czegoś brakuje. Zresztą jak sami widzicie, mapa jest uboga, grać na tych mapach takich fajnych, więc sami zresztą widzicie. No ja testuję dla was te mapy, żebyście wy tego nie musieli robić. Pola są zróżnicowane, mamy mniejsze pola, tak jak tu widzicie, takie cieńsze, mamy takie większe pola, tak jak tutaj na przykład, troszkę większe, albo tutaj większe jest, więc mapa rozwojowa, można się rozwijać na pewno. Tu też jest takie większe pole. Tu mamy co? Kolejny skup? To tak wygląda? Aha, bo tu jeździ pociąg przez tą mapę, widzowie. To nie jest to tamto. Zajeżdżacie tutaj. Ale też tak kurde, jakby to było postawione po prostu o tako. Nie ma żadnego ogrodzenia, płotu, tylko tako sobie to wszystko stoi. Tu idzie przez całą mapę też to, ale to pewnie... No powiedzmy, no pociąg. To taki plus jeszcze za ten pociąg. Jakieś urozmaicenie zawsze, ale zobaczcie, dojeżdżacie tutaj. Tu jest taka budka, tu wynajmujecie pociąg, no...
Czekajcie, gdzie to się klikało? Wynajmij pociąg na godzinę. On gdzieś tu pewnie powinien jechać za niedługo. Tu mamy... A tutaj trzeba sprawdzić, bo ja nie wiem, co to jest. Tu mamy cieśle. O, tu chociaż jakieś ogrodzenie zrobili, zobaczcie. Chociaż ogrodzenie, no nie wiem. Tak dziwnie. O, tutaj tak kurde ten teren też, zobaczcie to. Tak klik. O, jedzie pociąg? Słyszałem coś. Nie, nie widzę. Tu mamy tory, przejazd. Ciekawy jestem, jak to właśnie wygląda. Czy tutaj te tory się zamykają, jak pociąg jedzie? To mnie bardzo ciekawi. To byśmy sobie przetestowali, ale nie widzę, żeby tu jechał pociąg. Prawdopodobnie niedługo będzie jechał. Dobra, co możemy sobie tutaj jeszcze, widzowie? Moi drodzy kochani widzowie, sprawdzić. Tu mamy tą drogę. Spoglądajcie właśnie na te pola. Jak to wygląda. Strasznie ubogo. Tutaj też tak kurczę, nic się nie dzieje. Przydałby się jakiś taki, może struga tam jak ten rów płynie, co wcześniej sprawdzałem, co mówiłem wam, że... Albo tutaj w sumie tu jest, więc mogę wam pokazać. Tak tutaj jest niby droga. To jest rów, no to chociaż żeby tu jakaś może woda płynęła. No takie zrobione jest, no nic takiego, nic ciekawego. Po prostu takie góry, doliny. Czekajcie, bo się zgubiłem troszeczkę. A, tu jesteśmy. Pójdźmy sobie tą jeszcze drogą, porozglądajmy się. No mapa taka, no jak to wygląda, jakby ktoś pierwszą mapę robił, nie? Ta wioska też jest taka uboga, dużo tutaj nic nie ma, kilka domów na krzyż. Gospodarstwo bardzo ubogie, wiadomo, tutaj można sobie samemu zbudować, mam takie możliwości, że można sobie samemu bardzo dobre gospodarstwo zbudować, ale tak jak wam zawsze powtarzam, że nie każdy ma takie chęci, żeby, nie wiem, budować swoje, widzowie, gospodarstwo po prostu. Niektórzy mają tak, że chcą po prostu wejść na mapkę, no i sobie od razu zacząć grać, a nie budować gospodarstwo, ewentualnie sobie tam jakieś maszyny kupić, polskie, wiecie, tam z modów i sobie od razu pograć. A nie każdy ma ochotę i chęci na to właśnie, żeby sobie coś budować. Także mapa bardzo jest uboga. Szczerze wam powiem tak, moja ocena mapy to jest takie 2 na 10. No w ogóle nie wpada w mój gust. Ocena to jest moim zdaniem 2 na 10, nawet mogę dać trójkę, 3 na 10, takie, wiecie, za to, że tam jakoś na pewno da radę na tym pograć, te niektóre pola też są spoko, plus za to, że są zróżnicowane pola, ten teren też jest zróżnicowany, są górki. To jest mapa z odzwierciedleniem rzeczywistego terenu, ale sporządzana na własnych warunkach, więc ciekawy jestem, jak to wygląda w rzeczywistości, nie? Bo są naprawdę takie mapy, widzowie, z rzeczywistości, gdzie one wyglądają naprawdę kozacko. Że to jest odzwierciedlone naprawdę idealnie, wszystko dobrze, fajnie widać. I nawet jak się spojrzy w realu, to człowiek widzi, że no kurde, naprawdę jest podobna. A tutaj ciekawy jestem, jak to w realu właśnie wygląda. O, tu zobaczcie, jakieś takie bajorko. Też tak kurczę, po prostu woda sobie stoi, nic tutaj się nie dzieje. No i co, o, jest pociąg.
A czemu ten pociąg nie jedzie? Ja nim jadę? Ja nim jadę, widzowie, dopiero pociąg się pojawi, dobra. Jedziemy nim, przetestujmy, czy oni będą się... O, zatrzymali się. Opuściły się te? Opuściły się, widzowie. Także jedziemy, dobra, no to plusik. Jedziemy pociągiem, możemy sobie hamować. Dawno nie jechałem farmingu pociągiem, nie wiem, czy w ogóle w 22 kiedyś jechałem pociągiem. Ale to plusik za to, zobaczcie, mamy tu wszystko. A czy... A, moment. Gdzie my tym tutaj dojedziemy? No nie, no to muszę przetestować. Bo zobaczcie, zawsze jest pociąg jakby zrobiony, że on chyba gdzieś jeździ, nie? Po skupach i on wraca do tego samego miejsca, chyba że mogę się mylić. A tu jest ten ciekawy, jak to wygląda. Zobaczcie, wyjechaliśmy poza mapę jakby już. Tutaj. O, tak w środku się prezentuje pociąg, jakby ktoś jeszcze nie widział. I gdzie my... To jest ten ciekawy, gdzie my nim wyjedziemy? Czy my zblokujemy się w końcu gdzieś? Czy co? Nie wiem, tak nie powinno raczej, widzowie, być, co? To musiałoby być inaczej. O kurde, zobacz, tak gdzie my jesteśmy. No nie, no wyjechaliśmy do Czarnobyla. Tu i Czarnobylu ładnie jak tu. No zobaczcie, widzowie, tu zaraz... O kurde, tory się kończą. I co teraz? Pociąg wyruszył teraz do Missing Selling Port. Powróci po drugiej stronie mapy. Okej, dobra, a no to czyli tak to zostało rozwiązane. Dobra, czyli pociągiem pojechaliśmy, a no dobra, no to powiedzmy, że no jako tako, może to tak ma być. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie tej recenzji. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej mapie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.